Przed Państwem trzeci już raport Polskiego Stowarzyszenia ESG, przygotowany wspólnie z Instytutem Badań Rynkowych i Społecznych IBRiS oraz firmą badawczą Quality Watch. Ankiety oraz pogłębione wywiady zostały przeprowadzone wśród 189 podmiotów, międzynarodowych korporacji oraz firm zatrudniających powyżej 50 osób. Co istotne, wywiady pogłębione zostały przeprowadzone z kadrą zarządzającą 10 czołowych przedsiębiorstw w Polsce. W tym krótkim filmie podzielimy się z Państwem najważniejszymi wnioskami, jakie płyną z naszego badania. Dla dużych firm ESG nie jest jedynie wyzwaniem raportowym, ale pełną transformacją organizacyjną, której fundamentem jest edukacja i zaangażowanie wszystkich struktur przedsiębiorstwa. Z przeprowadzonych rozmów z kadrą zarządzającą wynika, że świadomość potrzeby zmian rośnie, a niefinansowe raportowanie wymusza podnoszenie standardów i zmianę priorytetów biznesowych. Warto podkreślić, że wśród kadry zarządzającej wyraźnie wybrzmiewa postulat złagodzenia obecnych wymagań dotyczących transformacji energetycznej. Badani dostrzegają, że udokumentowany progres w realizacji strategii ESG jest czynnikiem zwiększającym wiarygodność firmy w oczach inwestorów i instytucji finansowych, co może przełożyć się na łatwiejszy dostęp do kapitału. Duże nadzieje na przyspieszenie transformacji energetycznej wiążą z KPO. Przedstawiciele zarządów przyznali, że realizacja strategii ESG w przedsiębiorstwach ma głównie wymiar środowiskowy. Firmy inwestują znaczne środki w transformację energetyczną, co wiąże się z wysokimi kosztami, ale także z szybkim i wymiernym zwrotem z inwestycji dla tych, które traktują ten proces priorytetowo. W przeciwieństwie do priorytetowo traktowanych aspektów środowiskowych, realizacja celów z zakresu S jest często pomijana lub traktowana jako mniej istotna. Jak wynika z badań, jakiekolwiek planowane działania w tym zakresie dotyczyć będą BHP, polityki antydyskryminacyjnej oraz zatrudniania osób z niepełnosprawnościami. Warto wspomnieć o pozycji kobiet w środowisku biznesowym, która choć deklaratywnie wzrosła, nadal zmienia się powoli. Pojawia się narracja, według której nadmierne zwracanie uwagi na pozycję kobiet sugeruje, że mają one mniejsze kompetencje, co jest błędnym założeniem w nowoczesnych przedsiębiorstwach. W zakresie zagadnień związanych z G skupiali się raczej na wzroście odpowiedzialności członków zarządu i doradców. Nasilają się ich obawy dotyczące odpowiedzialności finansowej i karnej, co wynika z braku dedykowanego ubezpieczenia zawodowego oraz niejasności co do wysokości potencjalnych kar. A jak wygląda sytuacja w firmach z sektora MSP? Tutaj obserwujemy wiele pozytywnych zmian. Porównując ogólny poziom znajomości pojęcia ESG w trzech edycjach badania należy zauważyć zdecydowaną poprawę. W roku 2022 ponad połowie badanych firm pojęcie ESG nie było znane respondentom, podczas gdy w roku 2023 odsetek ten wynosił już tylko 24%, a w 2024 jedynie 13%.
Wśród analizowanych przedsiębiorstw blisko 47% zamierza wdrożyć lub już wdrożyło elementy ESG. Najwyższy odsetek pozytywnych deklaracji znajdziemy w sektorze przemysłowym 56% oraz handlowym 52%. Wśród firm, które zadeklarowały lub podjęły działania ESG, 100 ze 179, w roku 2024 ponad 67% opracowało strategię zrównoważonego rozwoju, co oznacza znaczący przyrost względem roku 2023, gdzie podobną deklarację złożyło około 44% przedsiębiorstw. Wśród firm, które opracowały strategię zrównoważonego rozwoju, 80% dokonało tego samodzielnie. Wśród firm, które do tej pory nie opracowały strategii ESG, 80% ma taki zamiar. Respondenci w tegorocznej edycji badania zostali poproszeni o wskazanie obszarów, w których w najbliższym czasie planują podjąć działania. W segmencie E są to gospodarowanie odpadami, inwestycje w odnawialne źródła energii oraz zakup energii od certyfikowanych dostawców. W segmencie S BHP, polityka antydyskryminacyjna oraz zatrudnianie osób z niepełnosprawnościami. W segmencie G wewnętrzne kodeksy i procedury, polityki antykorupcyjne. W bieżącym badaniu blisko 53% przyznało, że ich firma spotkała się już z wymogiem przedstawiania kontrahentom sprawozdania dotyczącego śladu węglowego i zrównoważonego rozwoju. Jest to zdecydowanie wyższy odsetek w porównaniu z dwiema poprzednimi edycjami badania. W roku 2024 54% ankietowanych przyznała, że w ich firmie jest osoba zajmująca się tematyką zrównoważonego rozwoju lub ESG. Oznacza to zdecydowany wzrost w porównaniu z wartością dla roku 2022, gdzie analogiczny odsetek wyniósł jedynie 22% oraz z wartością dla roku 2023 49%. Po raz pierwszy w naszym badaniu ponad połowa ankietowanych przyznała, że jest w stanie oszacować koszty związane z dostosowaniem się do wymogów ESG. Dzisiaj zdecydowana większość firm szacuje je na 10% przychodów.